Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Marcin, a to kolejny odcinek na kanale. Dziś mam dla Was recenzję kamerki internetowej firmy Alio, a dokładnie modelu F H D dziewięćdziesiąt. Kamerka trafia do nas w bardzo prostym, papierowym, w zasadzie tekturowym opakowaniu, które jest w zasadzie żadnego koloru. Mamy nadrukowaną, można powiedzieć, ilustrację samej kamerki, podpisany model. W opakowaniu sama kamerka, wypełniacz, skrócona instrukcja obsługi, więc w zasadzie nic takiego ciekawego nie dostajemy. Sama kamerka wykonana jest z bardzo dobrej jakości materiału, jest to plastik i tutaj nie mam do czego się przyczepić. Bardzo fajnym rozwiązaniem jest sam uchwyt montażowy, czyli po prostu odchylamy jedną z części kamerki, zaczepiamy o monitor i dopasowujemy tym samym końcówkę, żeby ta kamerka nam nie opadała. Muszę przyznać, że takie rozwiązanie jest bardzo wygodne, ponieważ no, kamerka siedzi pewnie na tym monitorze, w żaden sposób nam ona nie zjeżdża, co jest jak najbardziej na plus. Takie rozwiązanie również można co prawda sobie stosować jako zwykłą podstawkę, żeby ta kamerka mogła sobie stać na tej podstawce. Jednak no, bardziej przygotowane jest to pod zaczepienie na monitor. Kamerkę również można regulować, żeby dopasować sobie sam obraz do swoich predyspozycji, do tego, jak będziemy chcieli ją wykorzystać, więc pod tym względem również nie ma do czego się przyczepić. Tak jak wspomniałem, a sama nazwa może bardziej wspomniała kamerki, jest to kamerka Full H D, w, nagrywająca w trzydziestu klatkach na sekundę. Jeżeli chodzi tutaj o samą rozdzielczość matrycy, jest to około dwa megapiksele. Nie jest to dość sporo, nie jest to dość mało, jest to, można powiedzieć, wystarczająco na kamerkę internetową, bo w zasadzie po co nam więcej. Światło jeden, f jeden osiem, także dość jasna kamerka. I co ważne, mamy tutaj kąt widzenia osiemdziesiąt stopni, więc jest ona bardzo szeroka, jeżeli chodzi o swoją, swoje, swoje pole widzenia, co zaraz o tym się sami przekonacie. Oprócz tego mamy tutaj mikrofon, więc jeżeli nie posiadacie żadnego mikrofonu w domu, również dzięki tej kamerce można będzie poprowadzić takie rozmowy. No co prawda, wiadomo, takie kamerki, te mikrofony w tych kamerkach nie są jakiejś najlepszej jakości, ale tak jak wspomniałem, do zwykłych telekonferencji czy takich rozmów ze znajomymi na Skype'ie bądź Zoomie, czy też innej platformy, z której tam korzystacie, no ona będzie wystarczająca. Jeżeli chodzi o tutaj kompatybilność, no to kamerka jest oczywiście kompatybilna z Teamsami, Skype'em, Zoomem, WebExem i innymi tutaj programami, oczywiście tak jak wspomniałem, do telekonferencji. Jeżeli chodzi o podłączenie, również jest bardzo proste, wystarczy podłączyć kamerkę pod sam komputer i ona automatycznie pobiera sobie sterowniki i się, że tak powiem, inicjuje w systemie, więc bez problemu tutaj będziemy mogli ją sobie uruchomić. Kabel jest na tyle długi, że bez, bez problemu będziemy mogli ją podłączyć do tyłu komputera. Oczywiście e, później można sobie go w razie czego zwinąć, jeżeli będzie e, za długi. Ja podłączyłem ją do klawiatury, troszkę tam podwinąłem ten kabel, bo rzeczywiście no tutaj był on dla mnie troszkę, troszkę za długi. E, I teraz tak, przeniesiemy się do samego obrazu z kamery. Więc jeżeli chodzi o przeniesienie, mam nadzieję, że mi tutaj się uda to Wam pokazać. I w tym momencie właśnie przenoszę się na obraz z kamery Alio. Dobrze, i już jesteśmy tutaj na kamer- kamerce tej internetowej Alio. Mam nadzieję, że nic mi się po drodze nie wysypało. I jak sami widzicie, samo pole widzenia, sam kąt widzenia jest dość spory. No, naprawdę, jeżeli chodzi o wielkość, szerokość, to będziemy mogli w kadrze zmieścić o wiele więcej osób niż nam się wydaje w zasadzie, co zaliczam na naprawdę bardzo spory plus, no bo jeżeli mamy dużo osób, z którymi rozmawiamy, rozmawiamy i które są u nas, no to tutaj bezproblemowo w jednym kadrze zmieści się więcej niż te dwie, trzy osoby w zasadzie. Dla porównania również będę miał tutaj obraz z kamery Logitecha póki co. Również widzicie, stoi tutaj softbox, więc on pada troszkę w tą kamerę Alio. Później sobie wyłączymy tego softboxa, zrobimy na zwykłym oświetleniu z żyrandola i na samym końcu z brakiem oświetlenia, więc te takie momenty, te porównanie sobie zrobimy. Na samym początku zwykłe porównanie do kamerki od Logitecha, której używam już od dawna, i w tym momencie będziecie mogli właśnie sobie zobaczyć, jak to wygląda w przypadku Logitecha. Obok pojawia Wam się właśnie obraz z Logitecha. W ciągu dalszym mamy podgląd z kamery Canona E O S A M pięćdziesiąt, której używam, więc możecie sobie porównać te trzy obrazki. Wiadomo, no E O S A nie ma co porównywać, bo to jest bezlusterkowiec, ale możecie sobie porównać obraz z Alio i z Logitecha. Jak widzicie, obraz z Logitecha jest węższy. I tutaj jak najbardziej, tak jak wspomniałem, te osiemdziesiąt stopni widać. Jednak nie twierdzę, że tutaj, jeżeli chodzi o kamerkę Logitecha, ona jest zła w żaden sposób, no ale nie będę się na tym skupiać, bo dzisiaj mówimy o tej z Alio. Jeżeli chodzi o sam obraz z softboxem, tak to wygląda. Alio również, jak widzicie, ma mniejsze te poświaty. Tutaj Logitech te poświaty zrobił nam troszkę większe.
Trudno mi powiedzieć, z czego to może wynikać, może z samej budowy kamerki, bo ta kamerka Alio jest troszkę szersza niż Logitecha, ale to postaram się Wam pokazać na samych przebitkach. I teraz zrobimy test przy zwykłym oświetleniu z żyrandola z barwą żółtą, jeżeli chodzi o kolor światła. Także ja zmieniam dla Was żarówki i widzimy się dosłownie za chwileczkę. Ok, i jesteśmy z powrotem, mamy zwykłe światło z żarówek. Również w ciągu dalszym zostawiam Wam do dyspozycji trzy obrazki: E O S, Logitech i Alio. Wszystkie trzy macie podpisane, więc możecie sobie porównać. W tym momencie nie ma co porównywać Canona, no bo wiadomo, on jest ustawiony pod, pod softboxa, jeżeli chodzi o to, o tryb manualny. No tutaj te kamerki same sobie ustawiają ekspozycję i tak dalej, więc no nie ma co porównywać. Jeżeli chodzi o sam obrazek, no w tym momencie pojawia się już lekki szum, można to zauważyć. Jest to spowodowane tym, że jest to jedyne oświetlenie w chwili obecnej. Mamy godzinę dziewiętnastą jedenaście, kiedy to nagrywam, więc już za oknem robi się szarówka, szczególnie że dzisiaj mamy dość słabą pogodę, jeżeli chodzi o u mnie w mojej miejscowości, więc tak to wygląda. W ciągu dalszym o tej godzinie można jak najbardziej przeprowadzać sobie rozmowy przez Skype'a. Ta kamerka w ciągu dalszym tutaj bezproblemowo się na to nadaje. I również jeżeli chodzi o zwykłe jakieś telekonferencje, które musielibyście przeprowadzić w pracy, też mi się wydaje, że bez problemu o tej godzinie dałoby to radę zrobić. Wiadomo, im więcej światła, tym ta szczegółowość będzie lepsza, im mniej światła, no to szczegółowość będzie gorsza plus i tutaj ten szum będzie większy, tak? No ale to jest oczywiście logiczne. I przejdziemy teraz do braku jakiegokolwiek oświetlenia, także zaraz ponownie znowu do Was wracam. Dobrze, i jesteśmy już po zmianie oświetlenia, czyli mamy totalną ciemność, można powiedzieć. Jedyne co to mnie oświeca same okno praktycznie. I teraz tak, jak już widzicie, ten szum się pojawił. Jednak w ciągu dalszym można powiedzieć, że ta jakość jest akceptowalna, jeżeli chodzi o jakieś rozmowy przez Skype'a. W takich warunkach, gdzie ten pokój jest rzeczywiście ciemny i tego światła jest dość mało. Nie będę mówić, że ono się, że tak powiem, no nadaje do, nie wiem, do nagrywania czy cokolwiek, no bo wiadomo, tutaj jednak przydałaby się troszkę lepsza jakość. Jednak tak jak wspomniałem, czy do jakiegoś streamowania, czy do właśnie telerozmów, telekonferencji, no to ta jakość w ciągu dalszym tutaj się sprawuje. No tak, to jest Full H D, więc też nie ma się co dziwić, szczególnie, że no, no raczej przy telekonferencjach nie zwracamy na to uwagę, no chyba że taka rozmowa gdzieś później ma trafić, czy bądź zostać wykorzystana. Jednak tak jak mówię, Sama kamerka daje sobie w ciągu dalszym radę, więc nawet przy gorszych warunkach oświetleniowych ona spokojnie tutaj się spisze do prowadzenia rozmów czy tam właśnie telekonferencji. Wrócimy sobie właśnie teraz już do zwykłego Canona. Pozwolicie, że sobie włączę tylko żarówki. Dobrze, i czas podsumować już y, całą recenzję, można powiedzieć. Jeżeli chodzi o kamerkę Alio, y, ona kosztuje około dwieście pięćdziesiąt złotych w chwili obecnej. Tak jak wspomniałem, jest to nowy model, więc y, czy za taką cenę opłaca się go kupować? Powiem tak, no jeżeli macie takie fundusze, to jak najbardziej y, warto sobie w nią zainwestować. Trudno mi powiedzieć, jak to będzie na przestrzeni kilku najbliższych miesięcy, lat, no bo wiadomo, w chwili obecnej wygląda to tak, że powoli wracamy do rzeczywistości, czyli no raczej już nie mamy tych zdalnych lekcji, bądź konferencje też są już raczej prowadzone na żywo, no chyba że z innego miasta, no to w ciągu dalszym są prowadzone online. Ale tak jak wspomniałem, kamerka jak najbardziej spełnia swoje funkcje, czyli nadaje się do telekonferencji, czy też do wykorzystania później na przykład podczas streamowania, więc pod tym względem jak najbardziej mogę ją Wam polecić. Także jeżeli chodzi o kamerkę Alio, kilka takich słów myślę, że jest wystarczająco w zasadzie, jeżeli chodzi o kamerkę internetową. Tak jak wspomniałem, też będzie to jedna z moich pierwszych recenzji kamerek internetowych, więc jeżeli czegokolwiek Wam brakuje w tym materiale, dajcie znać w komentarzu, jak najbardziej na niego odpowiem i rozwieję Wasze wątpliwości. Zapraszam Was do komentowania tego odcinka. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia, do zobaczenia w najbliższych materiałach i recenzjach.